Myślę, że to pokazuje, jaka ta liga jest wyrównana i na jakim ona naprawdę wysokim poziomie stoi. Myślę, że z tego powinniśmy się zdecydowanie cieszyć. O, wiadomo, to dzisiejsze spotkanie no, nie wyglądało tak, jakbyśmy my sobie tutaj to wymarzyli. Zagraliśmy w środę Superpuchar Polski o 20:30 w Lublinie, wróciliśmy w czwartek dopiero o 7 rano, także tutaj też no, mimo tego, że nie wiem, dwie drużyny grały ze Śląska, tak jak i Kędzierzyn i drużyna z Jastrzębia, to musieliśmy jechać gdzieś 400 km do Lublina i też na pewno nie mieliśmy dużo czasu na to, żeby potrenować, żeby odpocząć, zregenerować się. Także też gdzieś ta gra dzisiaj wyglądała nasza jak wyglądała, faulowała, ale na pewno cieszymy się, że po tym trzecim secie, którym warszawianie nas zlali, potrafiliśmy wrócić i wygrać to spotkanie z 3-2. Jeśli chodzi o te dwa sety, to zdecydowanie napawa optymizmem, że mimo tego, że po prostu przegraliśmy gładko tego trzeciego seta, to potrafiliśmy się podnieść i wygrać to spotkanie. Ja też już nieraz podkreślam to, że to jest nowa drużyna, to jest młoda drużyna z niesamowitym potencjałem, tylko że po prostu potrzeba nam meczy, potrzeba nam zbierać cennego doświadczenia, żeby to procentowało. Także najbliższy terminarz jest taki, że gramy z samymi mocnymi rywalami i myślę, że na pewno zbierzemy tam cenne doświadczenie i mam nadzieję, że też jak najwięcej punktów.
Bardzo ważny mecz dla nas, szczególnie, że potrafiliśmy wybrnąć z dość trudnej sytuacji, gdzie może ta gra momentami nam się nie kleiła. Drużyna z Warszawy to świetny zespół i oni to wszystko świetnie wykorzystywali, ale dla nas ważne jest to, że w tym czwartym secie potrafiliśmy wrócić, pokazać charakter, walczyć mimo tego, że mieliśmy swoje problemy wyraźnie.
No myślę, że zagraliśmy 3 dni temu Super Puchar, finał Super Pucharu w Lublinie.
I z tego się przede wszystkim cieszymy. Myślę, że to jest największy pozytyw już poza tym zwycięstwem i dwoma punktami, to tym największym pozytywem jest to, że w trudnej sytuacji po prostu potrafiliśmy wyjść i grać swoje.
Zagraliśmy to spotkanie bardzo późno. Wróciliśmy w czwartek o 7 rano, gdzieś tutaj też liga nam zagwarantowała, to nie możemy zrobić.
Ciężko powiedzieć, no też jest oczywiście początek sezonu.
Także ciężko też nam na pewno było się zregenerować po tym meczu, była długa podróż, tutaj praktycznie zrobiliśmy tylko jeden trening siatkarski i zagraliśmy to spotkanie.
Myślę, wszyscy mieli niewiele czasu, żeby się zgrać. Ta gra faluje dość mocno i widać to nie tylko w tym meczu, ale w innych, więc myślę, że z czasem wszystkie zespoły zaczną stabilizować swą grę.
Wiadomo, że ta gra falowała. Myślę, że to nie jest ta Zaksa, do której przyzwyczaiła się cała Polska, która gra cierpliwie od młodych siatkówkę.
I ja mam nadzieję, że również my i będziemy szli do góry.
Tutaj naprawdę potrzeba jeszcze czasu i pracy, bo odszedł trzon drużyny, to doświadczenie odeszło.
Pracujemy nad tym, więc teraz bardzo nam się przyda ten tydzień spokojny przed meczem z Bełchatowem, gdzie będziemy mieć chwilę czasu, żeby spokojnie potrenować, pozgrywać się i walczymy, walczymy.
Przyszła młodość z niesamowitym też potencjałem, ale myślę, że potrzeba czasu, aż to wszystko zacznie funkcjonować prawidłowo.
Rzeczywiście ta liga jest wyrównana od zawsze tak naprawdę, z każdym sezonem coraz bardziej. No my dzisiaj trochę problemów zdrowotnych Bartka Kwolka w trakcie tego sezonu, jednak on jest ważnym ogniwem naszego zespołu. Potem próba jeszcze przywrócenia go do gry. Przegrywamy po tiebreaku, ale myślę, że generalnie ciekawy mecz. Myślę, że trochę za dużo błędów gdzieś tam z naszej strony.
W zagrywce. No, może jakieś tam parę piłek mogliśmy lepiej rozwiązać w ataku, no ale cóż, no, dobre spotkanie i wyrównany mecz i myślę, że wywozimy jeden punkt z trudnego terenu. Mówię wyrównany pod względem zwycięzców setów, ale rzeczywiście te sety, które gdzieś tam się kończyły dużymi przewagami, nie były zbyt atrakcyjne dla oka i emocjonujące, dlatego ten pierwszy chyba był taki w miarę wyrównany, a reszta się skończyła dużą przewagą jednej bądź drugiej drużyny. No cóż, no wracamy do domu z jednym punktem. Myślę, że liczyliśmy po trzech setach na troszkę więcej, ale Zaksa zagrała lepiej czwartego i szczególnie piątego seta i dlatego zasłużenie wygrali.